Witajcie w kolejnym przeglądzie zjawisk niewyjaśnionych. Dziś będzie między innymi o tajemniczej laleczce voodoo znalezionej na plaży, a także o syrenach. Zapraszamy. Rodzina z Nowego Meksyku niedawno była świadkiem zaskakującego zdarzenia. Nagle zauważyli wronę, która wyglądała niczym zawieszona w powietrzu. Wyglądała, jakby ktoś zatrzymał dla tego ptaka czas. Gdy udostępniono to nagranie, wiele osób nazwało to błędem Matrixa, czyli nawiązało do pewnej alternatywnej teorii, która zakłada, że wszystko jest kreowane i nieprawdziwe, niczym w grze komputerowej. Te błędy Matrixa są natomiast jakimiś niedociągnięciami systemu, na przykład fakt, że gdzieś na świecie istnieją dwie prawie identyczne pod względem fizycznym osoby lub też zjawisko déjà vu, które sprawia, że mamy wrażenie, że już kiedyś byliśmy w tym miejscu. Mają to być błędy Matrixa. Czy wrona zawieszona w powietrzu jest właśnie tym błędem? Voodoo to religia afroamerykańska, którą często łączy się z okrucieństwem i przerażeniem. Głównie jest to wina hollywoodzkich filmów, które nakładły nam do głowy, iż voodoo to wyłącznie laleczki, w które wbija się igły i niszczy ofiarę. Wiele osób też oglądało różne filmiki z rytuałów voodoo, w czasie których ludzie szaleńczo skaczą, biegają i składają ofiary na przykład ze zwierząt. Dla ludzi nowoczesnego świata takie zachowania mogą wydawać się bezsensowne, chore, a nawet bestialskie. Bardzo ciekawie obrazuje to niskobudżetowy horror Panga z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, który opowiada historię pewnej dziewczyny z nowoczesnego świata, która chce uratować kozę przed złożeniem jej w ofierze przez szamana. Kobieta nie może patrzeć na śmierć zwierzęcia, uważając tą obcą kulturę za coś chorego i wręcz satanistycznego.
Tymczasem kobieta nie zauważa, że w jej świecie zachodu także zwierzęta są zabijane w bestialski sposób i to na o wiele większą skalę, z tym, że ona tego nie widzi, bo odbywa się to za zamkniętymi drzwiami rzeźni. Wracając jednak do tematu, to w rzeczywistości voodoo daje wybór, bo magię laleczek możesz wykorzystać zarówno tworząc lalkę, która ma zrobić komuś krzywdę, ale możesz stworzyć także lalkę, która może kogoś uleczyć. Wybór należy tylko do ciebie. Kilka dni temu mężczyzna nazwiskiem Robertson odnalazł na plaży w pobliżu Cape Canaveral tajemniczą laleczkę, z którą związanych jest wiele tajemnic. Lalka posiada zęby, co czyni ją mocno szkaradną, więc mężczyzna ze strachu przed zgubnym działaniem wyrzucił ją do morza. Problem w tym, że jak to w voodoo wszystko ma swoje dwa oblicza. Pewien właściciel afrykańskiej księgarni znany jako Michel Davis twierdzi, że mężczyzna dobrze zrobił, wyrzucając lalkę, gdyż jest ona jego zdaniem wykonana z ludzkiej skóry i posiada ludzkie zęby, więc najpewniej ten, do którego te zęby należały, został bestialsko złożony w ofierze podczas rytuału voodoo. Jednak to tylko jedna z teorii, gdyż inna mówi, że w rzeczywistości może to być afrykańskie bóstwo pająka, zwane jako Anansi, które łączone jest z darem mądrości i jej lalki mają przynosić szczęście. Także pozostaje pytanie, czy to przerażająca lalka z szokującego rytuału, a może symbol szczęścia. Syreny w mitologii początkowo były opisywane jako pół kobiety, pół ptaki. Z czasem te istoty zaczęły się zmieniać w hybrydy ludzi i ryb. Syreny miały posiadać zdolność magicznego i przepięknego śpiewu, którym hipnotyzowały żeglarzy, by ich skonsumować. Mitologia bardzo często wspomina o syrenach, jednak o ich istnieniu mówili także ludzie, którzy twierdzili, że je spotkali. Jedna z najbardziej interesujących historii to przypadek z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, dotyczący pewnego starca, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku sporo opowiadał miejscowym ludziom o podwodnym mieście, które ma znajdować się w jeziorze Tres Chimbadas w Peru. Mówił również, że poznał tam pewną wspaniałą panią, którą pragnie poślubić i zamieszkać razem z nią w jej wspaniałym świecie. Sektor jeziora, nad którym mieszkał starzec, miał być nazywany martwym, bo nigdy nikomu nie udało się tam nic złowić. Poza właśnie tym starcem, który zawsze miał pełne sieci. Pewnego dnia starzec po prostu zniknął. Nigdy nie znaleziono jego ciała. Warto też wspomnieć o tym, co alternatywna nauka mówi o syrenach. Wiele osób sądzi, że syreny mogą być ludźmi podobnie jak my, z tym, że one rozwinęły się w wodzie, dzięki czemu to nie lądy, a właśnie morze i oceany są dla nich domem.
Głośno też w środowisku osób interesujących się niezwykłymi stworzeniami zrobiło się, gdy przypadkiem dzięki Google Earth odkryto tajemnicze coś przypominające zamrożoną syrenę na Antarktydzie. Co najciekawsze, każdy może wpisać sobie te współrzędne i obejrzeć dziwne znalezisko. Warto też wspomnieć, że ten kształt ma mieć około dwudziestu metrów, co oznacza, że ta syrena jest olbrzymia. Czy na Antarktydzie istnieli kiedyś giganci i ich szczątki dalej tam się znajdują? Demon nagrany przy papieżu Franciszku w Watykanie. Link do nagrania w opisie. Czy duchy pachną? To pytanie może się wydawać zupełnie bezsensowne, bo przecież myślimy, że istoty duchowe nie mogą wydawać żadnego zapachu, a jednak zupełnie inaczej od lat twierdzą osoby, które pracują w jakiś sposób, który wiąże się z niematerialnymi istotami, na przykład egzorcyści, medium, czarownice, ale też zwykli ludzie, którzy czasami doświadczają nieznanego. Wiele osób twierdzi, że na przykład po śmierci matki lub babci czują zapach ich perfum, pomimo faktu, że fizycznie to niemożliwe. Przyjmuje się, że duchy lub demony mogą zmieniać kształt i chcieć nas oszukać, jednak zapachu nie można zmienić. Jeśli więc w jakimś domu dochodzi do paranormalnych zjawisk i nie wiemy, czy istota, która tam mieszka, jest dobra lub zła, zbadajmy zapach. Jeśli czujemy kwiaty, owoce, trawę lub inne miłe zapachy, możemy mieć sporą pewność, że ta istota jest dobra. Jeśli jednak odczujemy smród, możemy zacząć się obawiać. Oczywiście najpierw należy mieć pewność, że ten zapach nie ma swojego fizycznego źródła. Zapachy związane z istotami zła to siarka, pleśń lub zapach ciała, które ulega rozkładowi. Niektórzy twierdzą, że chrześcijańskie demony mają zapach zgnilizny, natomiast na przykład hinduskie wydają odór krwi. Im mocniejszy zapach, tym ta istota jest silniejsza. Mnóstwo osób, które pracują z duchami, mówi jednak, że największym problemem jest pleśń. Nie tylko jej zapach, ale też po prostu pleśń, która wraca i wraca, pomimo że usuwamy ją w odpowiedni sposób. Pleśń na ścianach czasem może nie być zwykłym grzybem, ale czymś w rodzaju wejścia do innego świata. Przez pleśń na ścianach mogą wejść do domu demony, które będą dążyły do przejęcia ciała człowieka, który mieszka w danym domu. Jeśli więc odczujesz obrzydliwy smród lub ujrzysz pleśń na ścianie i wykluczysz fizyczne podstawy, należy jak najszybciej udać się po odpowiednią pomoc lub przynajmniej pomodlić się do swojego Boga lub bogów o uzdrowienie tego miejsca. Demon nagrany przy papieżu Franciszku w Watykanie. Link do nagrania w opisie.